Program 1 z 10 to prawdziwa perła w koronie telewizji polskiej, emitowany od niemal 30 lat. Jego pierwsza emisja miała miejsce w 1994 roku, co czyni go najdłużej emitowanym teleturniejem w historii polskiej telewizji. Ten quiz, oparty na brytyjskim formacie 15 to One, stał się nieodłączną częścią kultury telewizyjnej, przyciągając przed ekrany miliony widzów. Znamienny dla tego programu jest fakt, że przez wszystkie lata jego emisji, gospodarzem pozostawał niezmiennie Tadeusz Sznuk. Jego charakterystyczny sposób prowadzenia stał się synonimem jednego z dziesięciu, a jego postać, ikoną telewizji. W każdym roku telewizyjny quiz nadawany jest w dwóch transzach, z których każda obejmuje 20 odcinków eliminacyjnych oraz jeden finałowy. Sezon jesienny tradycyjnie zaczyna się na przełomie sierpnia i września, kończąc się na przełomie grudnia i stycznia. Ostatnio jednak pojawiły się informacje, że TVP, w ramach poszukiwania oszczędności, zrezygnowała z emisji 141 sezonu programu. Zamiast premierowych odcinków, widzowie będą oglądać powtórki z poprzednich edycji. Ta zmiana stanowi znaczący moment w historii programu, będąc zarówno przypomnieniem o jego długiej tradycji, jak i znakiem zmieniających się czasów w mediach. 1 z 10 to nie tylko teleturniej, ale i platforma dla różnorodnych wydarzeń i dyskusji społecznych. Przypadek Adama Miśkiewicza, który pojawił się w programie z tęczową przypinką, jest przykładem na to, jak nawet niewielki gest może wywołać szeroką debatę i stać się częścią historii programu. To pokazuje, że 1 z 10 to coś więcej niż tylko quiz, to miejsce, gdzie historia, kultura i społeczeństwo przeplatają się na naszych oczach. Miśkiewicz, świadomy potencjalnych konsekwencji swojego działania, wyraził w rozmowie z Onetem przekonanie, że jego przypinka może nie zostać zaakceptowana przez producentów. Poniekąd, kiedy jechałem na nagranie, wiedziałem, że może nie być prosto wystąpić z tęczowym serduszkiem, że na 90% nie puszczą tego na antenie. Pomyślałem, że je wyblurują, a ja wstawię gdzieś oryginalną wersję, mówił. Sytuacja w studio była napięta. Miśkiewicz wspomina, że jedna z osób z produkcji programu początkowo wydawała się być pozytywnie nastawiona do jego przypinki, lecz ostatecznie poprosiła go o jej zdjęcie. Koniec końców usłyszałem, że muszę to zdjąć. Wcześniej siedziałem w studiu chyba z godzinę. Jedna z osób z produkcji powiedziała, że przypinka może być problemem. Co mnie zaskoczyło, była bardzo pozytywnie nastawiona. Podkreśliła, że całym sercem mnie wspiera, relacjonował. W efekcie, nagrywanie programu zostało wstrzymane pod pretekstem problemów technicznych. Miśkiewicz, odnosząc się do sytuacji, użył ironii, mówiąc o Ministerstwie Propagandy. Jego uwagi i decyzja o zdjęciu przypinki pozwoliły wznowić nagranie.
Cała sytuacja wywołała dyskusję na temat roli symboli społecznych w telewizji i granic, które stawiają producenci programów. Adam Miśkiewicz, uczestnik programu 1 z 10, znalazł się w centrum kontrowersji, gdy postanowił pojawić się na nagraniu z tęczową przypinką w kształcie serca. Jego gest, mający prawdopodobnie na celu wyrażenie poparcia dla społeczności LGBT, szybko stał się przedmiotem dyskusji z producentami programu. Miśkiewicz opowiadał, że pracownica TVP podeszła do niego z informacją, iż przypinka, którą miał przypiętą do marynarki, jest reklamą firmy Polaroid, co jest niedopuszczalne w czasie trwania programu. Uczestnik programu był zaskoczony tym tłumaczeniem, uznając je za nieprawdziwe. Jak wszyscy wiemy, nie jest to reklama Polaroida, była to zwykła ściema, wyjaśniał w rozmowie z Onetem. Sytuacja stała się na tyle kuriozalna, że Miśkiewicz poprosił o pisemne wyjaśnienie powodów, dla których musi zdjąć przypinkę. Mimo to, ostatecznie postanowił zdjąć plakietkę, aby nie opóźniać dalszego nagrania, biorąc pod uwagę innych uczestników programu, którzy przyjechali na nagranie z różnych części Polski. Odpuściłem, byśmy mogli dokończyć nagranie, mimo że nie dostałem pisma, o które prosiłem. Choć myślę, że nikt mi kłamstwa nie zarzuci, bo widziało to kilka osób. Zrobiłem to trochę ze względu na innych uczestników, podsumował. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.